Jak uczestnicy mogą realnie wykorzystać wyniki oceny 360 stopni do własnego rozwoju?
Bardzo mi się podoba to pytanie, bo właśnie chodzi o to, żeby te wyniki wykorzystać. <laughs> Po pierwsze, warto zobaczyć, jaki obraz wyłania się z badania 360 stopni, które kompetencje są u mnie mocniej rozwinięte, które są nieco słabsze. Natomiast warto ten obraz kompetencyjny zestawić z moją obecną rolą i moimi aspiracjami rozwojowymi. Czyli warto zadać sobie pytanie, jakie mam cele i wyzwania w obecnej roli i które z tych kompetencji będą mnie wspierały w efektywnej ich realizacji. Z drugiej strony warto też zadać sobie pytanie, do czego zmierzam, do czego dążę, w jakiej roli chcę być w niedługim czasie i znowu zobaczyć, które kompetencje są niezbędne w tej roli na tym stanowisku, żeby efektywnie działać. Z nałożenia tych dwóch perspektyw, czyli tego, gdzie jestem dziś, bo to nam pokazuje ocena 360 stopni, i tego, gdzie chcę być oraz gdzie jestem i jakie są wymagania tej roli, bardzo ładnie wyłaniają nam się cele rozwojowe, czyli takie obszary, nad którymi warto popracować, które warto sobie wyznaczyć i rozpisać w indywidualnym planie rozwoju, żeby efektywnie działać i w tej roli, w której jestem, ale też jeśli mam już aspiracje rozwojowe i wiem, co chcę robić w kolejnym kroku, to też żeby się do tego przygotować. I może jeszcze na przykładzie, jeżeli chcę być koordynatorem czy menadżerem liniowym, który będzie blisko pracował z zespołem, z osobami, który będzie delegował zadania, monitorował i też przekazywał informację zwrotną, a dziś widzę, że unikam przekazywania informacji zwrotnej, że jest to dla mnie trudne, to warto skoncentrować się na tym obszarze, poćwiczyć go w praktyce i go rozwinąć. Jeśli jestem już menadżerem i widzę z oceny 360 stopni, taki dostaję feedback od innych, że świetnie deleguję, świetnie monitoruję zadania, natomiast rzadko doceniam pracowników, czy rzadko pokazuję im szerszy kontekst tego, co robimy, to to może negatywnie wpływać na zaangażowanie zespołu i też warto na takim aspekcie się skupić rozwojowo i nad nim popracować. Może też być tak, że jestem handlowcem i mam świetne umiejętności komunikacyjne, bardzo dobrze negocjuję i już teraz jest to na wysokim poziomie, natomiast wiem, że to są bardzo ważne kompetencje w mojej pracy, więc nadal mogę je rozwijać, tak żeby one były jeszcze na wyższym poziomie, możemy dążyć do mistrzostwa i być naprawdę wybitnymi w tej kompetencji. Jeżeli one są ważne dla mojej pracy, dla mojej skuteczności, też takiego komfortu działania, to warto je dalej rozwijać.